31 maja w Domu Kultury w Kętach świętowano Dzień Dziecka. Tegoroczna impreza odbyła się pod hasłem EKO dzieciaki, EKO zwierzaki.
Kęty jako gmina stają się ekologiczne i to już jest praca obecnego kierownictwa gminy. My natomiast chcemy wziąć w tym udział w formie może bardziej propagowania, troszkę zabawy, troszkę jakby prezentowania właśnie ekologii od takiej lżejszej strony, nie od tej infrastrukturalnej.
Święto rozpoczął korowód dzieci i młodzieży z gminy Kęty, który wyruszył na tereny rekreacyjne Osiru, gdzie dzieciaki wraz z mażoretkami Nemezis z Hecznarowic zaprezentowały różnorodne układy taneczne. Następnie na estradzie plenerowej przed Domem Kultury odbył się program artystyczny w wykonaniu dzieci z placówek oświatowych, sekcji i zespołów artystycznych dziecięcych z Domu Kultury w Kętach oraz z pobliskich ośrodków kultury.
U nas w szkole bardzo poruszany jest temat ekologii. No, moim zdaniem jest to bardzo ważny temat w dzisiejszych czasach, ponieważ jest to bardzo często jest to naruszane.
No, bardzo fajna imprezka. Szczególnie, że moje dwie córki tu występują, no to nasze dzieci będą żyły kiedyś po nas długo, no i musimy dbać o nasze środowisko, żeby po prostu było dobrze.
Bo trzeba szanować przyrodę, bo ona dużo dla nas znaczy i ona... Wszyscy nam pomagają. Jakieś, że pszczoły zapylają kwiaty, żeby rosły. Bez tego by nie było w ogóle przyrody. Nie mielibyśmy niczego.
Aktorzy scen krakowskich przygotowali spektakl teatralny pod tytułem W poszukiwaniu leśnego szumu. W trakcie imprezy odbyło się również wręczenie nagród laureatom konkursu fotograficznego Mój zwierzak, mój przyjaciel oraz plastycznego Zostań projektantem plakatu na Dzień Dziecka, których wystawa znajduje się w holu Domu Kultury.
Gdzieś urodził mi się w głowie i pani też nam trochę podradzała, ale też, żeby wygrać, potrzeba trochę szczęścia. No, trzeba dbać o naszą planetę, bo nie zaśmiecać terenów, lasów innych, rzek.
Głównym sponsorem wydarzenia była firma Gaz System.
Naszym głównym sponsorem jest firma Gaz System i to ona jakby nam proponuje współpracę w zakresie propagowania ekologii w rozumieniu energii, zdrowego stylu życia i propagowania nowych technologii. Dlatego ta współpraca z Gaz Systemem pozwala nam zrobienie, no tak, mam nadzieję, interesującej imprezy.
Machamy znowu do pana fotografa na dachu.